Konkurs Pracowni Kompetencji Cyfrowych to jest taka inicjatywa, dzięki której uczniowie szkół podstawowych z całej Polski mogą przesyłać do NASK-u prace związane właśnie z szeroko rozumianą tematyką cyfrową i najlepsze pięćset prac zostanie nagrodzonych przekazaniem szkole, która to wygra, właśnie takiej mobilnej pracowni. To jest pracownia, która składa się z szesnastu komputerów, oprócz tego szafa, która umożliwia przetransportowanie tego w ramach szkoły, poza szkołę. To jest taka pracownia, która naprawdę może wzbogacić możliwości edukacyjne każdej polskiej szkoły, w której funkcjonuje Ogólnopolska Sieć Edukacyjna, czyli system bezpłatnego, szybkiego, światłowodowego dostępu do internetu. Cały czas realizujemy szereg programów edukacyjnych, wspieramy tą wiedzą i doświadczeniem, którym dysponujemy w ramach fachowych instytucji takich jak NASK, nauczycieli w całej Polsce. Chociażby kongresy właśnie Ogólnopolskiej Sieci Edukacyjnej, które zgromadzą setki osób na miejscu i tysiące online i w ramach których po prostu następuje wymiana wiedzy o tym, jak w tym bardzo szybko zmieniającym się świecie technologii wprowadzać tę technologię w sprawny i szybki sposób do wszystkich szkół, bo tu nie chodzi tylko o szkoły z wielkich miast, takie, gdzie są czasami większe możliwości. Tu chodzi o każdą szkołę, także w tych mniejszych miejscowościach, tam gdzie do tej pory to wykluczenie cyfrowe rzeczywiście było istotnym problemem.